Cześć, tutaj Tymon. Witam wszystkich przed najpiękniejszą księgarnią w Pekinie, czyli Zhongshuge. A dziś dołącza do mnie moja koleżanka Marta.
Cześć, jestem Marta. Teraz jeszcze studiuję na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Mhm. Marto, pochodzisz z Pekinu, dobrze pamiętam?
Tak, dorastałam w tym mieście.
A kiedyś byłaś w tym miejscu?
Pewnie tak, dziś cię oprowadzę.
No idziemy. W środku jest sporo ludzi. Nie wiedziałem, że ta księgarnia jest taka popularna.
Tak, jej styl jest główną atrakcją tego miejsca, a z czego to wiem, księgarnia Zhongshuge planuje wystrój swoich oddziałów w różnych miastach zgodnie z lokalną charakterystyką.
Słyszałem, że e, inspiracją jej filii w Chengdu jest Dujiangyan, czyli ta bardzo słynna tama zbudowana już dwa lat, tysiące lat temu. A jaki jest w Pekinie?
Inspiracją dla Zhongshuge w Pekinie były tradycyjne domy z wewnętrznymi dziedzińcami, zwane siheyuan.
A to wejście do księgarni też wygląda ciekawie.
To nawiązanie do bramy Yudong, powszechnie spotykanej w chińskich ogrodach.
Marto, jeszcze studiujesz w Polsce. Często odwiedzasz księgarnię w Polsce?
Tak, często chodzę do Empiku.
Mhm.
Myślę, że Empik jest bardzo popularny w Polsce. Prawie wszędzie można je znaleźć.
No ja też tam wiele razy zaglądałem, gdy ja studiowałem w Polsce. Według ciebie czym się różnią to miejsce od księgarni w Polsce?
Wydaje mi się, że naprawdę Zhongshuge jest większy niż większość Empików, ale w Empiku możemy dostać kartki urodzinowe.
Mhm.
Tutaj są więcej opcji. Na przykład tutaj widzę składniki, magnesy i tak dalej.
Mhm.
Myślę, że wszystkie te rzeczy są prezentami dla siebie albo znajomych.
Zgadzam się. Teraz księgarnie mają coraz więcej funkcji. Na przykład ja widzę tutaj małą kwiarnię i jeszcze salkę, w której mogą odbywać się na przykład wykłady albo spotkanie z pisarzami.
Jestem ciekawa, czy tutaj są polskie książki?
No sprawdzajmy. Tutaj wpiszmy Poland, czyli Polska i zobaczymy, jakie są książki z Polski. Aha.
A, jest więcej niż myślałam.
Patrz, tutaj jest polska literatura.
Tak, nawet jest moja ulubiona kolekcja poezji Wisławy Szymborskiej. Większość Chińczyków ją zna. Myślę, że wiersze Szymborskiej zawsze opisują rzeczy, które często spotykają nas w życiu. Na przykład mm, kot w pustym mieszkaniu albo nic dwa razy.
Mhm.
Mm, Zawsze, gdy je czytam, e, myślę w nowy sposób.
No to chyba jest e, urok wierszy, nie? Ja też e, cieszyłem się e, utworami Szymborskiej. A najbardziej podoba mi się Prawie jak inne czasy. Olga Tokarczuk naprawdę maluje taki magiczny świat. I myślę, że to jest e, dla nas dorosłych magia i bajka, która złagodzić nasze stresy i smutki.
Tak, słusznie dostała Nagrodę Nobla.
No tak, właśnie. I widzę, że tu są y, jeszcze inne bardzo słynne tytuły i niektórzy tłumacze nawet kiedyś mi uczyli.
Też mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się wytłumaczyć również polską książkę.
No, ja też mam taką samą nadzieję.